Ogólnie trochę nie nagrywałem, więc e, pokażę wam, co w ogóle wymyśliliśmy, bo to też jest ciekawe. E, zobaczcie, tutaj, dokładnie o ta górka, to będzie stolik. Tutaj mamy speedboxika, czyli lecimy linię, tutaj musimy zrobić to lądowanie, ale lecimy linię, lecimy tutaj i tutaj planujemy hipika. Znaczy no pewnie raczej go nie będzie, bo będzie za mała prędkość, ale ogólnie podjeżdżamy tutaj na speedboxa i lecimy tutaj stolik i tam. Dobra, ogólnie mamy to tak. I tutaj jest kartofel, i tutaj jest zjazd, i tu będzie stoliczek. Więc robota trwa, już w sumie zaraz kończymy. E, Gigalipa jest ogólnie ostrą, z rozpędówką, bo trzeba tutaj dużo przekopywać, a w tej górze było tyle korzeni. Na przykład tutaj jest jeden. Siemano, mamy następny dzień. Ogólnie wam nie pokazałem e, wczoraj, mało wczoraj nagrywałem. E, no i co, mamy speedboxa, który jest, znaczy spory jest ogólnie, ale jest badziewny kąt e, speedboxa tutaj właśnie, tego zjazdu, dlatego, że jest po prostu zbyt stromy i to jest jakby jak zjeżdżanie z większego wybicia, co nie? E, no i co, tutaj mamy mini stolik, no. Jest ogólnie git, tylko tutaj damy paletę, jeżeli będziemy mogli wziąć, to tutaj damy paletę i tutaj będzie, jak jest teraz takie, to po prostu robimy takie, żeby było takie fajne smoothie tutaj przejście, więc jest git. Dobra, pokażę wam, jak to wszystko już tu wygląda. E, no to ogólnie lecimy. E, tam e, mogliśmy sobie wziąć trochę drewna, więc wzięliśmy oczywiście. E, no i co? Tutaj mamy z drewna, tutaj będzie też z drewna. E, i tutaj jest hopeczka. Więc jest ogólnie git. Tutaj robimy i dalej przesuwamy. No i Natan jest. No i co, lecimy? Jo, pierdolko. Ło! I paj, lecisz tu. Podnosisz se rower. Pyk. Czekaj. I na flat. Jak hamujesz przed hopą. Jakie to jest słabe.
Robiliśmy nowe lądowanie i wybicie. No i teraz jest taki step downik. E, co lecę, no, co ja mogę powiedzieć. Spróbuję trochę jakby więcej karwy. O kurczę. Dobra, dawaj. To będzie taki skok. Najgorszy skok ever. Dawaj. Jo dupcą. Dawaj. Dawaj. Lecę. Dobra, ogólnie teraz będę tutaj rozbierać szałasik i tam z Wiktorem już trochę ten, no i wykaszara stoi tutaj, dlatego że zabrakło paliwa, no i jest dupa ogólnie. No i tutaj sobie idziemy, mamy tego speedboxika i tak to wygląda, tutaj będzie szałasik. Jest ogólnie ok. Ta wykaszara mało działała, ale bez niej sobie byśmy nie zaczęli, bo ciężko by było zrobić sobie taki chociaż mały ten łopatą, więc jest ogólnie git. Tak to zaczyna wyglądać, jak już prawdziwy dom, tak, i no jest ogólnie dobrze. E, idziemy po płachty. E, e, o, tak to wszystko wygląda. Tutaj sobie wchodzicie i tutaj już zaczynamy. No, zaczynamy. Zaczyna ładnie to wyglądać, więc jest ok. Ja ogólnie tutaj mamy trochę za duże wejście, ale tutaj trochę już dużo pracowaliśmy i tak to właśnie wygląda. Tutaj jest fajnie. E, tutaj właśnie nie mamy ścianki, tutaj będzie siedzonko. Może w przyszłości dodamy jakiś taki daszek na połowę, żeby było się gdzie schronić. I jest ok. Dobra, skończyliśmy szałasik. E, no tak, no, jeszcze tam będzie trochę do poprawy, ale to zrobimy, jak będzie większość ekipy. No i co, jest ogólnie spoko chyba, mi się tak wydaje, jest fajnie. E, no i co, lecimy coś, nie wiem, zobaczymy. Ojej. Hop. Dobra, lecimy ostatni skok tutaj linii i ja lecę na obiad i może jeszcze wieczorem bym przyjechał, zobaczę. No i git. No i co, dzisiaj jesteśmy na backyardziku. No i dzisiaj sobie powklejamy trochę trików na linii. E, no i co, ogólnie znowu ktoś chodził tutaj wszędzie. Tutaj jest pochodzone, tutaj. No, mamy teraz około dziewiętnasta czterdzieści. E, co, zostało, nie wiem, nie wiem, dzisiaj jest piąteczek. E, i to jest przedostatni piątek tych wakacji niestety. E, no, mam nadzieję, że wam dobrze minęły wakacje, może dalej wam mijają. A my co, lecimy sobie linię. E, ktoś podeptał zjazdy niestety. Ojej.
Ale, ale dalej jest chyba ok. Jutro wezmę e, łopatę, grabki, jakąś motyczkę, e, powyrywam te wszystkie te, poodnawiam, bo stan tego nie jest najlepszy. Bądźmy szczerzy. Za dużo się dzieje tutaj przy kickerze. E, za dużo jest po prostu piachu sypkiego. E, jutro może wezmę jakąś też konewkę, to bym wszystko poodnawiał, dodał jakiejś fajnej ziemi takiej, żeby było wszystko git. No i co, dobra, lecimy. Pierwsza hopa, normalnie, druga, no fucik, ojej, słabo wylądowany. Hmm. Dobra, jeszcze raz, lecimy. No i co, pierwsza hopa, one handzik, druga hopa, one fucik i trzecia nic. Dobra, lecimy jeszcze raz. Pierwsza hopa, one handzik, druga, one, ojej, no fucik, trzecia table. Hmm. Dobra, lecimy i znowu robimy to samo, czyli tak, ojej, jednak nie robimy tego samego. Ale trochę pierwsza hopa nie wyszła. Hmm, dobra, lecimy. Pierwsza hopeczka będzie tako. Teraz no fucik. Tak trochę mi stra... No za dużo piachu jest na tego kickera tutaj. Jutro to wszystko poogarniam. A tymczasem będę chyba latał linię.